Reklamowanie programowe to nowa dziedzina. Trwa rewolucja, jaki świat reklamy nie widział od czasu telewizji. Naszą firmę interesuje skuteczność reklamy. Rozwiążemy ten problem w ciągu 10 lat. Zwrócimy się do ludzi, którzy są otwarci na nasze słowa, które te słowa zmienią, którzy wejdą do waszych sklepów i kupią coś, czego by nie kupili, gdyby tych słów nie usłyszeli. Nie zmarnujemy połowy pieniędzy. Sprawdzamy, co Was interesuje, co byście chcieli kupić, z jakich mediów korzystacie, co robicie w sieci, jakie filmy oglądacie. To samo robią agencje rządowe, które walczą z terroryzmem. My działamy komercyjnie. W zamian za darmowe treści pobieramy dane, które sugerują opłacalne transakcje. Pytamy o odbiorcę i cenę. Liczy się każdy użytkownik, choć jedni są cenniejsi od drugich. Po jednej stronie jest nadawca, po drugiej odbiorca. Kiedy wybrana przez nas strona się wczytuje, w tle odbywa się mnóstwo połączeń z moim udziałem. Widzę stronę, widzę numer IP jej użytkownika, wiem z dokładnością do kilkuset metrów, gdzie użytkownik się znajduje. Mam też dostęp do jego wyszukiwarki, a więc i do plików cookies. Od tej chwili jest mój. Wiem, jakie strony odwiedza i kiedy. Znajdę coś dla sportowca, dla smakosza wina, dla amatora podróży.

Mam użytkowniczkę, imieniem sali. Czyta o sadzeniu stokrotek. Mam jej pokazać waszą reklamę, kosiarki. Podaj rozmiar reklamy. 300 pikseli na 250. Może być. Gdzie mieszka użytkownik? Na Florydzie. Macie kogoś w Karolinie Północnej? Tak, poproszę. Ile chcesz, ile dasz? Pół procent. Mam kogoś za 30, więc niech będzie trzy dolary i jeden cent. Zamykamy aukcję, zanim strona się wczyta z uzgodnioną reklamą. Wszystko to w 200 milisekund. Setki miliardów transakcji jednocześnie i miliardy dolarów w globalnej sieci. And globally we're dealing with billions of dollars in very short time periods